Cześć kwiatuszki, witajcie w nowym filmie i pierwszym filmie w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Bardzo mi jest miło, że jesteście, że zaglądacie. Jeśli jesteście ponownie, hej, cześć! <laughs> Jeśli jesteście pierwszy raz, bardzo mi miło, że kliknęliście. Zachęcam Was do subskrybowania, lajkowania, komentowania. W opcjach możecie oczywiście kliknąć dzwoneczek i zaznaczyć wszystko, wtedy będziecie dostawać powiadomienia o każdym nowym filmie. Przy okazji, w związku, że jest to pierwszy film w nowym roku, chciałam Wam złożyć serdeczne życzenia wszelkiej pomyślności, spełnienia marzeń, tych roślinnych i tych nieroślinnych oraz dużo, dużo zdrowia, bo to każdemu z nas jest potrzebne. I teraz już nie przedłużając, zapraszam Was do filmu. Jak widzicie, mam tutaj kilka roślinek przed sobą. Będzie to film, <laughs> nazwijmy go, o matko. Jak widzicie, mam kilka roślinek przed sobą. Kto śledzi kanał, ten wie, że chyba dwa odcinki temu były tak zwane roślinne żale. No to teraz będą tajemnice chwalebne, także zapraszam Was serdecznie. Przedstawię kilka roślin i nie przedłużając, zabieramy się do prezentacji. Pierwsza roślinka, oczywiście tak, wszystkie roślinki to są takie, które ode mnie nie wymagają prawie nic. I o ile tamte z wcześniejszego odcinka były takie, że wiecie, co bym nie robiła, to one po prostu tego nie akceptowały, tak te w tym odcinku są z zupełnie innej kategorii, czyli co bym nie robiła, to one i tak mają wywalone. Więc tak, pierwsza i jedyna peperomia, jaką mam, jedyna, która u mnie żyje i to żyje już około osiemnastu, siedemnastu miesięcy. Także słuchajcie, jak na peperomię u mnie w moim domu to jest mega wynik. I jest to peperomia rocca scuro. Nie wiem, czy widać, mam nadzieję, że tak. Peperomia ta wisi sobie w W makramie, w oknie wschodnim, natomiast słońce do niej nie dociera kompletnie, bo mamy taki, wiecie, bardzo wysoki mur u sąsiada i on po prostu zasłania całe wschodzące słońce, więc tam niby jest to okno wschodnie, natomiast na promienie <laughs> słońca nie ma szans i ona sobie tam żyje i naprawdę jest jej dobrze. Co do podlewania, podlewam jak sobie przypomnę i przeważnie sprawdzam po prostu po listkach, czy ten listek jest miękki i zgina mi się łatwo pod palcami, tak jak teraz, czyli to znaczy, że trzeba ją podlać. I to jest mój <laughs> jedyny sposób na nią. Wyciągam ją wtedy z wieszeczka, namaczam od spodu, bo nie chcę jej lać po górze. Wiecie, jak żyje i, i mi nie umiera, no to <laughs> nie chcę jej bardziej skrzywdzić. Także więcej, więcej nic z nią nie robię. Od czasu do czasu wezmę po prostu pod prysznic, żeby spłukać z niej kurz. Ziemia do sukulentów z domieszką perlitu i nic więcej. Naprawdę nic. To jest jedyna peperomia, która ma się dobrze, która chce u mnie żyć, która nie umiera. Jak ją za bardzo przesuszę, no to wiecie, troszkę listków jej tam spadnie, ale to nic, nic w ogóle nie szkodzi. Jak jest jakiś taki suchy patyk, to ja go po prostu tutaj obcinam i ona za jakiś czas się rozgałęzia. Możecie to zobaczyć na przykład, o, na przykład tutaj. Tak, była przycięta i się rozgałęziła. I tak na wielu, wielu miejscach. O, czekajcie, wypuściła nawet coś na kształt serduszka. Nie wiem, w ramach miłości chyba, że jej nie zabiłam. Także tak, peperomia to jest roślinka numer jeden. E, roślinka numer dwa to jest e, Hoya Krimson Princess, czyli ta z wariegacją w środku. Ja mam ją w keramzycie. E, stoi w tym samym pomieszczeniu, w którym e, wisi peperomia. Natomiast to jest pierwsza hoja, e, którą w ogóle przesadziłam do hydroponiki, semihydro i nie miałam wtedy <laughs> o tym kompletnie pojęcia, także to bardzo się cieszę, że ona żyje. Wtedy jedyne, co z nią zrobiłam, no to wiecie, opłukałam korzenie ile mogłam, czyli ta, zrobiłam to, co powinnam. Wsadziłam ją w keramzyt, przysypałam. No i niestety zalewałam ją wodą dosyć Dosyć mocno i o dziwo ona nie <laughs> zgniła, nic jej się nie stało. I nawet zaczęła sobie fajnie rosnąć. Była już kilka razy cięta, nie sprawia mi kompletnie problemów żadnych. Wełnowca też na niej nie było. Jedyna hoja, na której miałam wełnowca, to Wayetii i to wiecie, taki ciągły, ciągły, nawracający, ale odpukać jest już ok. Także to jest roślinka numer dwa. Też nie ma słońca. To wybarwienie jest trochę słabsze, bo mam w sypialni od strony takiej powiedzmy południowo-zachodniej, bardziej południowej, to okno jest takie dziwne, więc sama nie wiem, jak je określić. I tamta, ten róż ma taki, wiecie, mocniejszy, wybarwienie jest ładniejsze, natomiast ta jest ciemniejsza, ale też jest śliczna, żyje, przetrwała <laughs> mój eksperyment i moją naukę na temat hydroponiki, także jestem jej wdzięczna i jeśli ktoś chce się uczyć, no to myślę, że ta hoja jest tak wdzięczna, że Was nie zawiedzie. Roślinka numer dwa. Roślinka numer trzy. Jest to moje Syngonium Mojito, Syngonium Mottled. Już dosyć gęste. Tutaj mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć sadzonek. To syngonium kupiłam w zeszłym roku jako sadzonkę z trzema listkami i czwarty był w drodze. Trochę, wiecie, podrosło. Strasznie się bałam je kupić, bo tak, po pierwsze mi się podobało, po drugie jeszcze rok temu cena też była większa i po trzecie wcześniej miałam próby z Syngonium White Butterfly, z Syngonium Arrow i chyba cztery, cztery podejścia, po dwa do każdego i wszystko mi zeżarły wciornastki. Naprawdę wszystko, e, masakra. I od tamtej pory powiedziałam nie, Syngonium i ja mm-mm. E, no natomiast skusiłam się. <laughs> E, I jak się już skusiłam, to nie żałuję, bo y, to Syngonium po pierwsze rośnie super, po drugie ponad rok, y, czy prawie rok, no mniej więcej tak, około roku y, i odpukać, odpukać, naprawdę odpukać, yy, ani razu wciornastka, nic. Do tego rośnie bardzo szybko. Yy, Jak widzicie, tutaj mam sześć Nie, pięć, sorry, pięć, a szó-, aha, szósta jest w wodzie ucięta, szczyt. Także no nic kompletnie mu nie dolega, rośnie szybko, zdrowo, wybarwia się też dosyć ładnie i też jest w tym samym, w tym samym pomieszczeniu na parapecie co ta peperomia i hoya. Także no mówię, jest to chyba naprawdę dosyć, dosyć takie odporne syngonium. No i na nieszczęście <laughs> albo na szczęście to syngonium zapoczątkowało miłość do, do syngonii, no i się już ich kilka uzbierało. Także to jest kolejna roślinka, która naprawdę... Aha, nie powiedziałam Wam, ona też rośnie w, w lechuzie, także no zdarza mi się czasem nie dolać tej wody na czas, ale jakoś tam, wiecie, ma po prostu wywalone i nie przejmuje się niczym. No nie mówię, że ona stoi dwa tygodnie bez wody, tak, ale stoi na parapecie nad grzejnikiem. Staram się tam w miarę często zaglądać i sprawdzać, czy ona ma wodę, natomiast wiecie co, lechuza zauważyłam, że tą wilgoć utrzymuje lepiej i dłużej niż sam keramzyt, więc o ile w samym keramzycie ta woda, wiecie, szybciej by wyparowywała i, i znikała, no to, to tutaj się trzyma lepiej, więc podejrzewam, że to też jest plus. No i ja ją mam w, w doniczce plastikowej. I tutaj jeszcze, wiecie, pojemniczek taki ekstra, żeby nie lać po prostu do, do tego koszyka wody. I muszę mu, co zrobić? Muszę mu zafundować palik, bo trochę mi się tutaj giba. Także to jest roślinka numer trzy. I tutaj ostatnia, która już pewnie niektórych kręci i nęci, <laughs> jest to Monstera siltepecana. Kupiłam ją też na początku tamtego roku, w lutym bodajże. I ona była taka malutka, nie wiem, cztery, cztery pędy, cztery albo trzy, po jakieś dwa, trzy listki, taka nie za, nie za duża. Przesadziłam ją do, do swojej ziemi, bo była w, w kokosie, więc ją przesadziłam do, do swojej mieszanki, do bigosu. Dałam jej od razu palik i naprawdę bardzo jej się spodobało. To mam w, w sypialni.
Jakiś metr, no niecały może metr od okna na stoliczku, ale za firanką, także słońce na nią pada, ale nie jest to takie, wiecie, bezpośrednie przez szybę, tylko przefiltrowane przez firankę, więc no jak widać jej to odpowiada. Byłaby dużo większa, no ale już była cięta trzy razy. No i co? Przetrwała nasz miesięczny wyjazd do Polski. <laughs> Była tylko zniesiona na, wiecie, na, na parter, bo tutaj jest chłodniej latem, więc była zniesiona, żeby tak szybko ta woda jej nie, nie wyparowała. I po powrocie nic, listki po prostu, wiecie, lekko zwiesiła, bo już jej tam było troszeczkę przysucho, ale została podlana, wszystko się podniosło i jest super. I niedługo będziemy, znaczy niedługo, już zaraz trzeba jej przedłużyć palik, bo zaczęła go przerastać. I tak samo jak tutaj z tą resztą, yy, nic się z nią złego nie dzieje. Po tym moim większym podlaniu yy, leciutko zasuszyła końcówki liści i wiecie, zrobiły się takie żółte typowe jak u monster i filodendronów yy, po przelaniu. Yy, ale poza tym, wiecie, no jakiś tam jeden starszy listek jej odpadł i, i to wszystko, także yy, rośnie jak dzikus, <laughs> naprawdę, bo, bo tyle co była ścinana, no to ona jest dosłownie, ja mam wrażenie, że po prostu pójdę spać i za chwilę ta monstera już jest odrośnięta i gdzieś tam jeszcze sobie bokiem wypuszcza. Także serdecznie Wam ją polecam. Absolutnie nie jest trudna w uprawie. Moim zdaniem chyba nawet łatwiej jest z nią niż z Delicjozą na przykład, albo z, tym bardziej z, z Monsterą Adansonii. Także naprawdę rewelacja, polecam, kocham tą roślinę miłością wielką. <laughs> Bardzo się cieszę, że, że udało mi się ją dorwać i że ona tak pięknie u mnie rośnie. Oczywiście odpukać. E, mam Wam jeszcze kilka roślin do pokazania, ale one są duże, e, więc po prostu wezmę Was e, do pokoju i pokażę. Światło jest takie średnie, no bo już wiecie, e, zima, ciemno, nasze mieszkanie też jest dosyć ciemne, ale mam nadzieję, że zobaczycie. Także pokażę Wam trzy, cztery jeszcze takie roślinki, które naprawdę, co by się nie działo, to one chcą żyć. Kolejna roślinka, Philodendron Narrow, Jungle Boogie. Um, zobaczcie, jaki wielki. Bardzo go lubię, mało o niego dbam. Yuki szaleje.
No, <laughs> przejęła show. Yy, także tak. Czasem go, wiecie, trochę za bardzo yy, podsuszałam, ale on tam sobie z tego nic nie robi. Yy, pomijając to, że ja nie mogę się doczekać, wiecie, jak się liść rozwinie i yy, wtykam tutaj paluchy i to o, moja robota. Ale jemu się chyba to wtykanie paluchów podoba, bo zobaczcie, wypuścił tutaj taki, to jest chyba um, kwiatostan, który potem się będzie przekształcał w owoc. Nie wiem, nie mam pojęcia, czy to się przekształci, czy nie. W każdym razie, no, widać, jest mu dobrze. Mają naprawdę bardzo małe wymagania, wystarczy w miarę jasne stanowisko. Od czasu do czasu odżywka. Rośnie jak dziki, wypuszcza liść za liściem. Także nawet wiecie, no nie trzeba o nim tutaj za dużo chyba opowiadać i się rozwodzić, poza tym, że muszę go umyć, bo już jest trochę zakurzony. No ale wiecie, jak to jest. Także to jest kolejna sztuka. No i nawet nie miałam, wiecie, jak tego... Znaczy miałam jak to zabrać na dół, ale podejrzewam, że i tak byśmy się razem w kadrze nie zmieścili. Dajcie znać, czy Wam się podoba, czy go macie. I kolejny filodendron, philodendron tortum, który bardziej przypomina palmę niż filodendrona. Jest piękny, też mi nie sprawia żadnych problemów, ja go trzymam w keramzycie. Tutaj nam się zdarzył mały wypadek. Ups. Liść się zasuszył, ale um, to z tego względu, że e, nie dolałam mu na czas wody i po prostu, wiecie, było za sucho i nie mógł sobie wypuścić tego liścia tak, jakby chciał. U mnie wypuścił już, no to byłby jego chyba czwarty, no ale wiecie, tak się tutaj różnie dzieje. No ale już tutaj sobie ma zalążek na następnego listka. Także tak, kolejny filodendron. Dajcie znać, czy chcielibyście na przykład zobaczyć mm, film o, z wszystkimi filodendronami, całą kolekcję moją, którą udało mi się zabrać. Czy jesteście ciekawi? No bo trochę ich jest. Może ktoś coś podpatrzy, coś się komuś spodoba.
Także kolejna. I ostatnia na dzisiaj roślina. Sansolina <laughs> Golden Flame. Ona też tutaj stoi sobie w takim dosyć miejscu ciemnym, bo okno jest tutaj, a tu jest, wiecie, taki zakątek, ale mimo to naprawdę rośnie sobie świetnie, nic nie wymaga, od czasu do czasu wody. Wybarwienie też ma ładne. To jest w ogóle jedna chyba z takich ładniejszych sans, tak mi się wydaje, przynajmniej, wiecie. To jest moje zdanie, każdemu się podoba co innego. Natomiast ona jest naprawdę świetna, robi robotę. Tutaj, wiecie, zresztą jakiś tam roślinek. Także bardzo fajna.
Dzisiaj na tyle. Mm, dziękuję Wam bardzo, <laughs> jeśli dotrwaliście do końca. Pozdrawiam Was ciepło. E, miłego wieczoru, miłego dnia. Tak jak zwykle, oczywiście e, wiecie, co macie <laughs> robić. Także pozdrawiam i zapraszam. Widzimy się w następnym filmie.